Takie selfie to dopiero sztuka. Oprócz zdjęć zbiorowych jeszcze wspólne czytanie gazety i taniec. Wszystko w sercu starówki bez wyraźnego podziału na publiczność i artystów. Tu sceną jest miasto i wszyscy jesteśmy aktorami. Po prostu deptak żyje.
Bardzo nam się to podoba. W ubiegłym roku też byłam z wnukami e, i na występach klauna i gimnastyczne, także bardzo nam się to podoba.
Na całej starówce przez dwa dni można było trafić na takie przystanki autobusowe. Tu zatrzymywali się artyści z całego globu. Akrobaci, klauni, magicy, tancerze i muzycy z najdalszych zakątków świata, Urugwaju, Chorwacji czy Włoch.
W ciągu dwóch dni kilkadziesiąt spotkań artystów z całego świata z publicznością zielonogórską, która wczoraj licznie przybyła i zapowiadała przybycie dzisiaj. Są przygotowane programy na poszczególne przystanki, artyści się wymieniają, więc jeśli ktoś przychodzi na deptak, to na pewno spotyka artystów kilka razy.
Klauni i aktorzy bawili głównie najmłodszych, ale starsi widzowie też na brak wrażeń nie mogli narzekać.
Dzieci uwielbiają takie właśnie występy, także jest super.
No właśnie, wszyscy podkreślają, że dzieci uwielbiają, a dorośli też mają na czym oko zawiesić?
Tak, przy okazji dorośli też, także świetnie, że się coś dzieje w mieście.
Bardzo to fajne, wczoraj byłem też. Oglądałem tutaj. Jakoś to fajnie to wygląda.
Dużo ciekawych rzeczy jest. Poza tym pantomima wszystkim się podoba. To już tak abstrahując od wieku.
Popularny Busker Bus, czyli Międzynarodowy Festiwal Sztuki Ulicznej do Zielonej Góry zawitał dwadzieścia lat temu. Kolejne edycje nieco zmieniały festiwal, ale główne założenia pozostały nietknięte. Artyści dzielą się swoim talentem, a my podziwiamy ich występy nie płacąc za bilet. Gdy występ zrobi na nas wrażenie, możemy sami finansowo nagrodzić artystów. To prawdziwa uliczna sztuka.
Na rynkach miast, na, na deptaku stawiamy przystanki charakterystyczne, właśnie baskerbasowe, i przy tych przystankach o każdej pełnej godzinie rozpoczyna się prezentacja i spotkanie z artystami i publicznością.
Zielonogórzanie dziś pożegnają ulicznych artystów. Jeszcze do dwudziestej pierwszej będzie można ich spotkać na Starówce. Z kolei o dwudziestej drugiej startuje kabaret Busker Bus w piekarni Cichej Kobiety. Od jutra artyści będą występować w Zgorzelcu.